Na siedzenia fresku durch die Brille von Cartier, kann ich besser Batzen
Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus pięć do wpłaty w przypadku płacenia skinami, a wszelkimi innymi metodami macie plus dziesięć procent, także serdecznie zachęcam do wpisywania mojego kodu. I macie jeszcze darmową skrzyneczkę Milspeka, także bardzo zachęcam, e, spróbować swojego szczęścia z moim kodem, bo naprawdę może fajnie tutaj coś dać. No i byście dostali za darmo sześćdziesiąt groszy, także serdecznie zachęcam. E, myślę, że dzisiaj może być ciekawie. Bitw, możemy zrobić, e, bitwy za tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. Więc myślę, że to jest dosyć duża kwota. E, no i co? No myślę, że możemy po prostu pójść tutaj, zrobić kałaszka M cztery, A W P. E, myślę, że to jest spoko opcja na trzy osoby. Bitwa za osiemdziesiąt może tutaj dać jeszcze coś ciekawego. Także sprób-, sprawdźmy, co tutaj nam zapoda. Dołącza bot crusher oraz bot chat. No zobaczmy, co, co tutaj ten kałaszek nam jest w stanie zapodać. Okej, póki co słabo osiem czterdzieści osiem, ale prawie się zwróciła bitwa, znaczy ta jedna skrzynka. Tu ładnie dla bota czada pięćdziesiąt osiem złotych. No i tutaj coś mini by dało, tutaj też, ale tak słabo. Może stówka by jakaś tu spadła. No niestety ta bitwa nie się, się niestety nie zwróciła, aczkolwiek spokojnie, mamy jeszcze tysiąc dwieście złotych. Może się jeszcze wiele wydarzyć. Weźmiemy sobie siedem siedem, Neon Time oraz Fire Shocka se spróbujemy. Za sto sześćdziesiąt dziewięć złotych bitwa na dwie osoby. Sprawdźmy, co tutaj jest w stanie nam zapodać. Dołącza do nas jakiś K A, K, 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 okej, okej. Chyba z rybą jakąś, to niezła ryba. Już nie wiem, czy to jest ryba. Ciul wie, co to jest. E, póki co słabiutko, sześćdziesiąt groszy. Tutaj ładnie dla mnie, sto czterdzieści dziewięć złotych. Już nam się prawie bitwa zwróciła. Więc to jest dobry drop, naprawdę dobry drop. Tutaj jeszcze zapodał czterdzieści osiem złotych. Super, super. Tutaj jeszcze ładnie nam poszło. No i Fire Shock, mam nadzieję, że nam jeszcze coś tutaj zapoda ciekawego. No i pięknie, mamy dwa Muertosy. Bitwa z dużym naprawdę profitem, bo prawie, że tak powiem, trzy stówy, więc jest super. Więc sobie możemy zrobić ciekawszą jeszcze jakąś bitwę. W poprzednim odcinku zrobiliśmy bardzo dobry profit. Myślę, wydaje, że tutaj możemy też spróbować tego Jurassica, ale jeszcze tego Knafido i Speciality. Myślę, wydaje, że to jest bardzo fajna naprawdę opcja, jeżeli chodzi o skrzynki za sześćdziesiąt złotych. Ale sobie zrobimy na dwie osoby, żeby było tak po prostu bezpieczniej. Fajnie by było, jakby nam jeszcze dało coś, coś podobnego niż jak to Onitai, <laughs> albo nawet droższego. Ale no mała jest raczej szansa na to. O kurde!
Toma, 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 toma,
O kurde! Nie gadaj! trzy tysiące pięćset złotych. Ja pierdzielę! Nie wierzę. Nie wierzę w to. Ja pierdzielę. Widzowie, pamiętacie, że tylko z kodem Kosior takie dropy, nie? Ja pierdzielę. Nie gadaj, trzy tysiące pięćset złotych. Widzowie, nie zapominajcie, naprawdę, kod Kosior działa, naprawdę zdziała wam cuda. To jest coś pięknego, naprawdę coś pięknego. E, myślę, że, że naprawdę po prostu warto sobie spróbować wpłacić nawet stówkę i spróbować swojego szczęścia z moim kodem. No ale spokojnie, widzowie. <laughs> Mamy tutaj trójkę profitu, ale spróbujmy to jeszcze. Jeszcze spróbujmy to podwoić, żeby już ten dzień naprawdę był bardzo udany. Tutaj na pierwszy Asimov, ale tutaj słabiutko, trzydzieści sześć groszy. Ale to bardzo ważne, bardzo ważne, że trzydzieści sześć groszy, bo jakby mi dało minimal wear, to byłoby troszkę droższe, a pamiętajmy, to jest dziesięć procent i under, underdog. Więc tu już jest fajnie, rękawiczki wydropi, tu Huntsmana. No i Arnoldzik ze mną się tutaj będzie bić. Uwaga, uwaga. Jak tutaj jeszcze to wygramy. No ajajaj, niestety, no nie może być aż za pięknie, widzowie, no nie może być. Ale zrobię jeszcze raz to samo, naprawdę zrobię jeszcze raz to samo. Bo mi się wydaje, że ma to potencjał, weźmiemy sobie na trzy osoby. Naprawdę to jest, co tu się wydarzyło w tym odcinku, to jest coś potężnego, naprawdę coś potężnego. Ale spokojnie, mamy jeszcze tutaj troszeczkę w zapasie tego Blaze'a sobie, na, jak się tam skończy saldo, to sobie sprzedamy. Okej, super, trzydzieści dwa grosze, oni mają droższe, więc jest okej. No i teraz liczyć tylko na to, żeby nam nic nie dało. O, pięknie, pięknie, pięknie. Już mamy tysiaka ponad tutaj. Okej, i teraz luksury, żeby mi nie dał, bo luksury ponad dwójkę daje. Dobra, jest ok, jest ok, zwróciła się bitwa, zwróciła się bitwa. Więc to też jest bardzo fajny profit. <clears throat> Więc pójdziemy sobie teraz za... A zrobimy se za sześćdziesiąt. Jeszcze raz se walnę tego. Eee, I tą se sprawdzimy może. I sobie do, do, tutaj sprzedamy coś jeszcze. Mi się wydaje, że tutaj uzbieram te z tych drobnych, może te pięć złotych. Nie, nie uzbieram, to muszę rękawiczki sprzedać. Ale to sobie walnimy na normala. Może ten underdog za bardzo daje, trzeba spróbować normala. Więc sprawdźmy, może się uda. Arnoldzik, Henry i Jerry dołącza. Dołączają w zasadzie. Więc zobaczmy.
I co my tu mamy? Dobra, tu słabiutko, słabiutko, ale jeszcze dwie skrzyneczki. Za sześćdziesiąt cztery złote. Okej, tutaj chłopaki dużo zna-, zarobili. Ale tak naprawdę jakiś dobry drop jeden, no niestety nie tym razem. No niestety nie tym razem, ale widzowie, te dziesięcioprocentówki to jest naprawdę jakiś banger. Zróbmy to jeszcze raz, zróbmy to jeszcze raz. Tak na grubo, tak na grubo. Tylko te luksury niech idą na sam tył. Zrobimy na underdoga na dwie osoby, to myślę, że to będzie ciekawe. Albo ja, albo on. I zobaczymy to, jaki bot do nas, do nas dołączy. Bot Arnold. No Arnoldzik mnie tak często nie, nie, nie wygrywa ze mną, więc może to dobry znak. Póki co słabiutko. Okej, słabo, słabo. Ale cieszy mnie to, że jeszcze ja nic nie wydropiłem. To jest najważniejsze. Teoretycznie powinno coś nam dać, chociaż jeden drop. Ale póki co słabo, naprawdę. Oj, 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 słabiutko. Kałach dla mnie, niedobrze. No ale tak naprawdę, no to jak jeden coś, coś, coś drugiego spadnie, to już jest pozamiatane, tak? I uwaga. No niestety, no nie tym razem, widzowie, nie tym razem. Ale mamy Blaze'a, Factory New Blaze. Mi się wydaje, że to jest mega drop, więc sobie to sprzedamy i spróbujemy zrobić coś lepszego z tego. Myślę, że coś lepszego. Eee, zrobimy, zrobimy tak. Mi się wydaje, że zasłużyliśmy na taką bitwę. Jedną taką bitwę drogą powinniśmy zrobić. Znaczy w zasadzie zrobię ja to dla was, tak? Bo jakby zrobię to dla was, zarobiłem, więc po prostu postaram wam się tutaj content zrobić. Oj, oj, oj. pięćset złotych dla niego. Może Mace. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No już ma tysiąc przewagi. Ale ja mam siedemset osiemdziesiąt jeden. Okej, dobra. Jest ok, jest ok, jest ok. Jest ok. Jeden drop, jeden drop, jeden drop. Proszę, bilioner, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze jest. Kurde, dla niego też. I Neptun. Proszę, proszę, proszę. Kurde. No nie tym razem, no nie tym razem. No niestety nie tym razem. Mi się wydaje, że jeszcze raz spróbujemy te dziesięć procent. Jak no już tym razem nie da, no to, to mi się wydaje, że nie ma co już próbować. Zróbmy to Olina. Zróbmy tego Olina na dwie osoby, na normala. Na normala zrobimy. Myślę, że to będzie e, <laughs> naprawdę potężna bitwa. Więc ten Asimov niech idzie na ten sam tył. No i niech się dzieje, niech się dzieje. Ostatnia bitwa, widzowie. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj oddało. Trzymajcie kciuki. Dołącz Arnold, ok.
Błagam, niech teraz da, proszę. Asimow pierwszy, słabiutko. Dobra, mamy <laughs> osiem groszy, nie, cztery grosze przewagi. O, mamy Asimowa w Wellwornie, dobra, to już mam pięćset złotych. Dobra, dawaj rękawiczki, dawaj rękawiczki. Albo kosę chociaż, cokolwiek niech da. Słabiutko. Ale tysiąc złotych jeszcze musimy zgarnąć. Jeszcze tylko tysiąc złotych. I się bitwa zwróci. Okej, mamy koskę, mamy koskę, mamy tysiąc złotych już. Dawaj jeszcze coś, dawaj coś jeszcze. Tylko żeby mu nic nie dało z tego luksury, nie? Okej. Dobra, tysiąc trzysta. Prawie bitwa się zwróciła. Ale mam dreszcze. Oj, oj, oj. Ostateczna. Ostateczna. No niestety. No niestety, no nic tu nie dało. Nawet się nie zwróciła ta bitwa. No ale jesteśmy na zero, widzowie. Jesteśmy na zero. Eee, także, także chyba nie najgorzej. Myślę, wydaje, że tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Eee, no i co? Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subika z dzwoneczkiem. No i co? Jeszcze zachęcam, żebyście weszli e, do opisu, weszli sobie na Discorda z giveawayami, wpadli na Twitcha, zostawili followa, no i na TikToka też możecie zostawić tam e, obserwację. To byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdro.